Jedno z bardzo często zadawanych przez Was pytań. Co pić między posiłkami i co pić do posiłku? Między posiłkami wodę i tylko wodę. Bez cytryny, bez żadnych dodatków. To jest bardzo ważne, dlatego że nasz organizm, nasz układ pokarmowy potrzebuje ciszy insulinowej. Takiego czasu, który pozwala ustabilizować się glukozie, opaść insulinie, ym, oczyścić się wszystkim narządom, wyciszyć się, przygotować się do kolejnego posiłku. A wszystko, co nie jest czystą wodą, w jakiś sposób aktywuje ten układ pokarmowy. Jeżeli to będzie woda z cytryną, dla organizmu to jest po prostu woda z cukrem. Cytryna jest owocem, zawiera cukry, które są rozpuszczone w wodzie, tym bardziej dla nas dostępne i tak naprawdę woda z cytryną wcale nie powoduje małego wyrzutu insuliny. Czasami nawet takie dodatki jak listki mięty, plasterek imbiru, one już aktywują nasz układ pokarmowy. U niektórych osób już mogą aktywować wydzielanie się insuliny. Dlatego czysta woda jest jedynym napojem, jaki powinniśmy spożywać między posiłkami. Czasami pytacie, czy ona może być gazowana. Jeżeli nie macie żadnych problemów żołądkowych, jeżeli nie odczuwacie żadnego dyskomfortu pijąc wodę gazowaną, to jak najbardziej z takiej wody również możecie korzystać. Zawsze słuchajcie swojego organizmu, on Wam podpowie, jaki rodzaj wody jest dla Was najlepszy. W momencie, kiedy jest zimno, bardzo polecam wodę ciepłą, a w zimowe wieczory nawet wodę gorącą, która wbrew pozorom wspaniale potrafi zastępować nam herbata. Jest to tylko kwestia przyzwyczajenia. Sama w swoim gabinecie mam termos z gorącą wodą i uwielbiam e, tę gorącą wodę wypijać. Pewnie często widzicie to e, nawet w czasie wizyt. Jeżeli chodzi o wypijanie e, do posiłku, to to może być kawa, herbata, różne napary ziołowe. Tutaj tak naprawdę wybór należy do Was. Ważne, żeby to były rzeczy bez cukru, bez żadnych sztucznych dodatków. Jeżeli chodzi o soki owocowe, raz na jakiś czas po takim złożonym białkowo-warzywnym posiłku uzupełnionym w szlachetne tłuszcze możecie wypić szklankę soku, ale pamiętajcie, że zawsze zjedzony owoc będzie dużo lepszym rozwiązaniem, dlatego że Zjadamy wtedy całość, zjadamy błonnik, dużo lepiej przyswajamy wszystkie witaminy, mikroelementy z tych owoców. I ten zjedzony owoc na deser po posiłku dużo wolniej będzie uwalniał cukry niż wypity sok. Wypijanie soków między posiłkami robi, myślę, że więcej szkody niż pożytku, dlatego że z punktu widzenia naszego organizmu to jest ogromny strzał glukozy, która jest bardzo łatwo dostępna, bo rozpuszczona w wodzie, fruktozy, bardzo duży wyrzut insuliny, więc to jest rozwiązanie zdecydowanie niekorzystne. Więc między posiłkami czysta woda, gazowana, niegazowana lub po prostu gorąca przygotowana woda. Do posiłku kawa, herbata, napary ziołowe. Tutaj macie dowolność.